Dzień dobry Państwu. Dzisiaj nadszedł czas, aby te wszystkie informacje teoretyczne zacząć wykorzystywać w praktyce. I dzisiaj będziemy mówić, jak zrobić pojazd autonomiczny, pojazd sterowany silnikami. Z racji tego, że jesteśmy na Wydziale Transportu, to wypadałoby zrobić właśnie takiego robota mobilnego. Ja pokażę Państwu przykład teraz. To jest robot wykonany przez studenta w ramach projektu inżynierskiego. Mamy dwa silniki i układy sterowania. Sterowanie, tutaj mamy mikrokontroler, układ do sterowania poprzez Bluetooth, tutaj HC05. No i sam mechanizm, dwa koła z silnikami i trzecie koło takie obrotowe. Naszym zadaniem będzie zrobienie czegoś podobnego, tylko na czterech kołach, albo Państwa zadaniem. Mamy cztery takie koła sterowane silnikami szczotkowymi, silnikami prądu stałego. Pokażę, żeby było widać, że są cztery. O właśnie. I dzisiaj chciałbym, żeby Państwo poznali zasady sterowania takimi silnikami. Ja tutaj mam gotowe układy do sterowania silnikami prądu DC albo silnikami krokowymi. Taki układ składa się z wejścia. Tu jest akurat masa i 12 V, 5 V do sterowania do części logicznej. Czyli na wejściu podajemy napięcie 12 V. Na wyjściu dostajemy sterowanie silnikiem lewym, silnikiem prawym. To jest gotowy układ o troszeczkę większej mocy z dużym radiatorem. No i oczywiście sterować całość będziemy przez Arduino Uno. To jak poznaliśmy jeszcze na zajęciach. Do tego będziemy podłączać moduł Bluetootha i moduł z możliwością sterowania przez sieć Wi-Fi. Taki silnik jak ten, on jest zasilany napięciem 6 V, bywają takie na 12 V. Prosty element do kupienia w całości za paręnaście złotych. Tam jest silnik prądu stałego.